W czasie tej Eucharystii zostanie też poświęcona tablica pamiątkowa ku czci ofiar katastrofy smoleńskiej, ufundowana przez rzemieślników i przedsiębiorców ziemi nadwiślańskiej. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych tak licznie na dzisiejsze świętowanie. Witam poczty sztandarowe wraz ze starszyzną cechową. Witam. Człowiek potrzebuje pracy nie tylko, by żyć, ale także, by się rozwijać, by doskonalić swoje zdolności i osobowość. Nigdy też dość wysiłków państwa, władzy na wszystkich jej szczeblach, która powinna tworzyć autentycznie sprzyjające warunki dla inicjatyw gospodarczych, dających miejsca pracy dla obywateli.
Jest, jak wszyscy to przyznacie, niezwykłym dramatem już nie tylko ludzi młodych, ale również dramatem średniego pokolenia. Brak możliwości podjęcia pracy we własnej ojczyźnie, w konsekwencji emigracja zarobkowa, która drenuje ojczyznę często z najbardziej aktywnych osób. Emigracja, która też bywa źródłem dramatu wielu małżeństw i rodzin. Tworzyć warunki do pracy, która z kolei będzie dawała możliwość godziwej płacy, sprawiedliwości. Prawda i rodzące się z niej zaufanie oraz solidarność i odpowiedzialność to są filary ładu społecznego. Tym z kolei, co niszczy zaufanie między ludźmi, co rozbija wspólnoty, co nas dzieli, co sieje zamęt, tym jest kłamstwo. W konsekwencji kłamstwo staje się niezwykle wielkim zagrożeniem dla pokoju. To, co mówię, to jest dosłowne przytaczanie katechezy słów z orędzia Jana Pawła drugiego. Siostry i bracia, to nie prawda prowadzi do zamętu i przemocy, ale kłamstwo. Ci, którzy mówią, nie szukajcie prawdy, bo to prowadzi do niepokoju, kłamią, błądzą. Jest dokładnie odwrotnie. To kłamstwo sieje zamęt. Upokarzające było życie w kłamstwie katyńskim przez tyle dziesięcioleci. Ileż czasu trzeba było, by prawda o mordzie na elicie narodu polskiego, wymordowanej zdradzieckim strzałem w tył głowy, przebiła się do oficjalnej historii. I jeśli dzisiaj bardzo wielu Polaków czuje się też upokorzonych, to nie tylko dlatego, że katastrofa smoleńska obnażyła stan państwa, słabość państwa, ale również z tego powodu, a może jeszcze bardziej z tego powodu, jak wygląda dochodzenie do prawdy o tym, co się stało dziesiątego kwietnia dwa lata temu. Kto z nas może z ręką na sercu przyznać, że zrobiono absolutnie wszystko, aby wyjaśnić przyczyny tej tragedii? Niektórzy mają wrażenie, że po dwóch latach wiemy jeszcze mniej niż na początku. Lepsza jest garść gorzkiej prawdy niż całe tony prawdy lukrowanej. Prawda lukrowana do niczego nie wyzwala, niczego nie uzdrawia, niczego nie jednoczy.
Prawda też, chcemy czy nie chcemy, ona ma taką naturę, że będzie się dobijała do świadomości ludzi i okaże się mocniejsza niż największy nawet przemysł propagandy czy też pogardy dla inaczej myślącej niż oficjalna, obowiązująca wersja. Za chwilę poświęcimy, bo na zakończenie Eucharystii poświęcimy tablicę smoleńską. Mimo, mimo upływu dwóch lat od śmierci prezydenta Rzeczpospolitej i dziewięćdziesięciu pięciu osób, ta rana się nie zabliźniła. Czas nie przyniósł ukojenia. Wieka trumien, jak napisał niedawno jeden z publicystów, jeszcze się nie domknęły. Szukanie prawdy i dochodzenie do niej, mimo zmęczenia, tak, bo jesteśmy zmęczeni, i mimo presji, by to zostawić, jest i pozostanie zadaniem wynikającym z godności człowieka. Tu chodzi też o elementarną powinność wobec tych, którzy tragicznie zginęli i których ciała wróciły w ruskich trumnach. Panie Boże Wszechmogący, poświęcamy tę tablicę ku czci ofiar katastrofy smoleńskiej z okazji drugiej rocznicy tej katastrofy. Chcemy przez tę tablicę przypomnieć zasługi naszych zmarłych, prezydenta Rzeczpospolitej świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego i pozostałych członków delegacji smoleńskiej. Niech przykład ich życia zachęci nas do lepszego oddawania czci Panu Bogu i bardziej sumiennego wypełniania naszych obowiązków względem Boga, Kościoła i Ojczyzny przez Chrystusa Pana naszego. Tablica smoleńska mieści napis pamięci dziewięćdziesięciu sześciu Polaków na czele z prezydentem R P Lechem Kaczyńskim, którzy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zginęli w katastrofie lotniczej podsmoleńskiej w drodze na uroczystości upamiętnienia siedemdziesiątej rocznicy sowieckiej zbrodni ludobójstwa w getcie katyńskim, dokonanej na jeńcach wojennych i oficerach Wojska Polskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Cech Rzemiosł Różnych w Dąbrowie Tarnowskiej. Śpiewamy pieśń.
Drodzy goście, szanowne panie i panowie, otwierając tegoroczne Święto Rzemiosła, w pierwszej części uczestniczyliśmy we mszy świętej i poświęceniu tablicy ku czci ofiar katastrofy smoleńskiej ufundowanej przez rzemieślników i przedsiębiorców ziemi nadwiślańskiej. Serdecznie witam przybyłych gości na dzisiejsze święto. Witam kolegów rzemieślników. Pragnę serdecznie powitać poczty sztandarowe Dąbrowy Tarnowskiej, Szczucina, Tarnowa, Brzeska, Bochni, Dębicy, Pilzna. Poczet sztandarowy Izby Rzemieślniczej w Tarnowie. Poczet sztandarowy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Dąbrowie Tarnowskiej.
Dzisiejsze święto rzemiosła to nie tylko powód do dumy z dobrze spełnionych obowiązków, nie tylko powód do refleksji, ale i też powód do złożenia sobie wzajemnie podziękowań i życzeń. Dziękujemy sobie, że trwamy w służbie rzemiosła i społeczeństwa, a życzymy sobie i wszystkim zdrowia, pomyślności, rozkwitu działalności, zadowolenia z naszych usług i szczęścia w życiu osobistym.
Za zasługi dla rzemiosła zostali odznaczeni odznaką honorową srebrną. Panowie Adam Leżoń, Leszek Polak, Krzysztof Bator, Wiesław Białas, Leszek Chrabąszcz, Bogdan Chudy, Jan Fido, Stanisław Gadziała, Wiesław Głowa, Henryk Kupiec, Stanisława Lisiak, Paweł Merchut, Wiesław Rogowski, Piotr Ryczek, Benedykt Szczygieł oraz Jerzy Węgrzyn. Zasługi dla rzemiosła zostali odznaczeni odznaką honorową złotą. Pan Stanisław Bogacz, pan Mariusz Jakus, pan Leszek Kogut, pan Stanisław Sadko oraz pan Jan Sojka.
Za zasługi dla rzemiosła polskiego uchwałą Prezydium Zarządu Związku Rzemiosła Polskiego w Warszawie zostali odznaczeni srebrnym medalem imienia Jana Kilińskiego pan Piotr Buchaniec, pan Antoni Kijak, pani Barbara Pietruszka, pan Jan Wenc, pan Julian Osak oraz ksiądz Stanisław Cyran. Prosimy wszystkich.
Chciałbym w imieniu swoim, ale także pana posła Czesaka gorąco podziękować za zaproszenie na tą dzisiejszą uroczystość.
Będzie tak niesprzyjające warunki, jak są w tej chwili. Co nasze rządy w tej chwili robią? Jak, jak traktują rzemieślników i całe rzemiosło. Dziękuję.
Chciałbym wszystkim oznaczonym, których tu dzisiaj było dużo, życzyć wszystkiego najlepszego i całemu rzemiosłu Dąbrowy Tarnowskiej. Dziękuję.
Ja przyjechałem tutaj jako reprezentant rodzin ofiar katastrofy. W związku z tym, że dziś odsłanialiśmy poświęconą im tablicę. I za to, za ten akt fundacyjny chciałbym Wam, rzemieślnikom, tu z Dąbrowy Tarnowskiej bardzo serdecznie podziękować. Dla nas, rodzin ofiar, jest niezwykle ważnym to, że ludzie pamiętają o naszych bliskich, którzy zginęli. Że pamiętają, mimo że od momentu katastrofy minęły już dwa lata przecież. Jest to dla nas bardzo mobilizujące. Mobilizujące do tak dość ciężkiej pracy społecznej, bo mimo tego, że bardzo wiele władz, czasem lokalnych, czasem wyższego szczebla, nie chce pamiętać o tej katastrofie, wręcz chciałoby o niej jak najszybciej zapomnieć.